Witam wszystkich, jesteśmy obok akademików Jagienka i Zbyszko. A tutaj studenci już nie mogą się doczekać wielkiego grillowania i grillują codziennie. Robią grille z kiełbasy, z różnych tam innych rzeczy. Fajna muzyka tutaj jest, nie? Impreza tutaj tylko się rozkręca, ale już widzimy, że no ile tutaj? 30 osób, 40 już przyszło. Nie mogą się doczekać wielkiego grillowania i dlatego codziennie coś tutaj robią. Coś smażą, parzą, nawet tam twister jest. W tym akademiku, akademik Jagienka, mieszka miss domów studenckich. No cóż, zobaczymy, co tam się dzieje, co robią ludzie, co gotują, nie? Idziemy. Jak widać, to nie jest podobne na grill, ale coś powinno z tego być. Jak widać, można jeść mięso z chlebem. Chociaż ja powiem, że z chlebem dużo nie zjesz mięsa i kiełbasy. Chłopaki, a co macie tutaj na tym grillu?
Karkóweczkę, pierś kurczaka i kiełbaskę. Ale no, to jest...
Możesz po rosyjsku.
<laughs> No to jest dobra, bo ona ma trochę i tłuszczu, i mięsa i ona wtedy tak ładnie się przetapia zawsze.
Dobra na masę?
Dobra to jest na grilla. <laughs>
Tak, a co macie tutaj? Soczek, piwo.
Soczek, piwo, kiełbaska, bułka.
A czemu tak mało kiełbaski? Nie starczyło wszystkim?
O, odchudzanko.
Dieta. Dieta specjalna.
Nie, wakacje trzeba formę robić.
A czy jest taka dieta specjalna na kiełbasę, nie specjalna?
Dieta cud. Odchudnie.
My mamy specjalne urządzenie, tak? Jak widać. Wszystko zrobione dlatego, żeby dużo kiełbasy od razu zrobić.
Cóż, spytamy u ludzi, którzy tutaj uczestniczą, co oni gotują, jakie mają pomysły na przyszłość i tak dalej. Witam.
A witam bardzo.
Witamy, witamy bardzo.
Jak masz na imię?
Sebastian Smoku, zwany tutaj przez grono znajomych.
Ja Patryk, zwany Patryk i proszę dalej.
Miło mi, jestem Podej z administracji, pozdrawiam gorąco. Dawid.
Co robicie tutaj?
A grillujemy, piwko pijemy, jak zwykle. Taka szara codzienność nasza.
Taki weekend.
Taki weekend właśnie.
A to lubicie spędzać wolny czas na świeżym powietrzu przy grillu?
Że tak to jest zdrowie przede wszystkim. Człowiek się bardzo mocno dotleni. To jest bardzo smaczna kiełbaska z grilla, to wyjątkowa kiełbaska, nie tam usmażona, ugotowana, tylko prosto z grilla.
Nie, naprawdę pogoda dzisiaj zachęca do tego, żeby spędzać czas na świeżym powietrzu, zwłaszcza przy grillu, przy takiej okazji jak dzisiaj. No wspaniała sprawa.
W takim gronie ludzi, pełno ludzi, fajna zabawa.
Przede wszystkim atmosferę nie tworzy sam grill, a ludzie, którzy są na tym grillu.
A czy znacie coś o wielkim grillowaniu?
No, oczywiście.
Oczywiście.
Przepraszam, czy możesz to zauważyć?
Widzieliście to?
Do kamery pokaż.
I uwierzcie mi, że w tym roku planuję kolejną taką koszulkę zdobyć, ponieważ na pewno odwiedzę Wielkie Grillowanie, bo to świetna impreza, na którą naprawdę każdego zapraszam.
A z jakiego to wielkiego grillowania?
Poprzedniego!
Pokaż się z tyłu, numer 6.
6. Super. A wiecie, kiedy będzie, tak?
Już na początku maja.
Oczywiście.
No bez kiełbasy nie ma masy, to przede wszystkim.
Patrycja.
Gosia.
Miło mi, Włodzimierz. A z jakiej uczelni jesteście?
Z UAM-u.
A co studujecie? W jaki wydział?
Dziennikarstwo.
Turystyka i rekreacja.
A czy pójdziecie na to wielkie grillowanie?
Tak.
No niestety nie, Bo będę w tym czasie w Turcji.
Czemu? Trzeba przynosić takie rzeczy do wielkiego grillowania, nie?
Jakoś, no chyba jednak zrezygnuję na rzecz Turcji.
Turki przyjeżdżają tutaj na wielkie grillowanie, trzeba będzie jeździć.
Zaprosimy, na pewno zaprosimy.
Tak, jeszcze wezmę to pod uwagę.
A, słuchaj, tureckie. A znasz coś po turecku?
Mhm. Merhaba, nasılsın? Benim adım Gosia. Sen?
A jak będzie kielbasa po turecku?
No niestety nie wiem. Soğuk, soğuk.
Sołk? Dobra. Trzymajcie z Białorusi.
Ojejku, jakie piękne, dziękujemy. Zapraszamy na grilla później do nas.
Słyszałem, że robisz karierę w TVN-ie. Trzy zdania na ten temat.
A jestem prezesem TVN.
Słyszałem, że będzie wielkie grillowanie w Morasko.
Jak masz na imię?
Cezary. Czarek.
Co tutaj robisz?
Generalnie studiuję, ale średnio mi to wychodzi, więc jem kiełbasę.
Kielbasa dobra na masę?
Dobra na masę, ale musi być zdrowa właśnie. O tym miał być ten dzisiejszy wywiad. Pamiętajcie, ile jest kiełbasy w kiełbasie, to jest bardzo ważne. Zawartość kiełbasy w kiełbasie. Te tanie kiełbasy to są generalnie substancje zagęszczające, smakowe, to wam puchnie, potem skóra puchnie. Najlepsza kiełbasa jest zdrowa, ekologiczna, powyżej 20 zł za kilogram. Tam jest najwięcej mięsa w mięsie i tam najwięcej wchodzi w biceps.
Pokaż bicepsa.
Tu jest biceps, tu najwięcej wchodzi. Droga kiełbasa to dobry biceps.
Ma większego, nie?
Mam większego.
Czy znasz coś o wielkim grillowaniu?
Tak, będzie 9-10 maja, będzie tam dobra kiełbasa i dobra muzyka. I ja tam będę.
Czy starczy na wszystkie kiełbasy na wielkim grillowaniu?
Nie, bo my ją zjemy.
O 5 rano.
Tak, bądźcie bardzo wcześnie, bo my z Władimirem mamy apetyt na kiełbasę. Skojarzę.
Wstawajcie o 5 rano i można sobie, wiesz...
Tak, możecie swoją przynieść. W wiadrach, tam w miskach.
Dobra, dzięki.
Dziękuję. Spasiba.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Kamila.
Co tutaj robisz?
Grilluję razem ze znajomymi z pracy.
To może znasz, co to jest wielkie grillowanie?
No wiem, co to jest wielkie grillowanie i wybieram się na nie.
Kiedy będzie, może znasz?
W maju, bodajże 9.
Prawidłowa odpowiedź. Słuchaj, a co można gotować na grillu? Jak myślisz? Oprócz kiełbasy oczywiście.
Myślę, że skrzydełka, ale tylko dobrze doprawione. Na przykład bakłażany.
Cześć.
Cześć.
Co tutaj robisz?
Przyszedłem na urodziny, na grilla urodzinowo-imieninowego.
A, to grillujesz tutaj?
Tak.
Gdzie kielbasa?
No tam są...
A, gotuje się.
Tak.
Dobra, słuchaj. Czy wiesz coś o wielkim grillowaniu?
No coś tam wiem, no.
Dobra, to ja rozumiem, że ty idziesz na wielkie grillowanie.
No obowiązkowo. No to przy moim wydziale jest, bo jestem z Wydziału Fizyki, więc...
O, super. Wydział Fizyki. Znamy takie. Dobra, dzięki.
Dziękuję również.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Daniel.
A z jakiego wydziału, gdzie studiujesz?
Wydział Nauk Geograficznych i Geologicznych, geologię studiuję.
UAM, tak?
Tak, tak.
Spoko. A tutaj co robicie?
Co robimy? No, koleżanka ma urodziny, kolega ma imieniny, więc imprezujemy.
A, tutaj macie kiełbasę.
Tak, kiełbasę.
A czemu tylko kiełbasę? Może coś innego też gotujecie? Co można też gotować oprócz kiełbasy?
Kolega jadł karkówkę przed chwilą.
Zjadł już.
Zjadł już. Nie sfilmujecie.
Dobra, słuchaj, a słyszałeś coś o wielkim grillowaniu?
O wielkim grillowaniu? No, że jest to dobra impreza.
Czy coś jest o powiedzeniu, że bez kiełbasy nie ma masy?
Bez kiełbasy nie ma masy? Nie, nie słyszałem, ale słyszałem tak sobie, bez młota to nie robota.
A czy starczy wszystkim kiełbasy na wielkim grillowaniu, jak myślisz?
Nie wiem, dużo ich tam będzie.
Dużo, tak?
Dużo ludzi.
Co jeszcze zapytać? Dziękuję bardzo.
Spoko, dziękuję.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Łukasz.
A co tutaj robisz?
Przyszedłem na imprezę.
Na grill też, tak?
Tak.
Słuchaj, a co studiujesz?
Obecnie nie studiuję, skończyłem już swoje studia.
A jaki kierunek?
Filologię angielską.
Do you speak English?
Of course.
London is the capital of Great Britain.
No, aż tak to nie.
Słuchaj, a czy słuchałeś coś o wielkim grillowaniu?
Oczywiście, oczywiście, że słyszałem.
I co to jest?
No to jest jedna kolejna, że tak powiem, świetna impreza, którą organizuje UAM.
A jak, będziesz tam?
Oczywiście, oczywiście, że będę.
Nawet jeżeli nie jesteście studentami, wy możecie pójść na wielkie grillowanie. Co można gotować na grillu oprócz kiełbasy?
Na pewno piersi z kurczaka. O, tyle mogę na pewno powiedzieć. Piersi z kurczaka.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Damian.
A gdzie studiujesz?
Na UAM-ie oczywiście.
A jaki wydział?
Wydział Nauk Geograficznych i Geologicznych.
A co tutaj robisz?
Grillujemy dzisiaj, przecież ładna pogoda, urodziny naszej koleżanki są. Trzeba się bawić, tym bardziej, że w maju już niedługo wielkie grillowanie na UAM-ie, prawda?
A znasz o tym?
Pewnie słyszałeś też o tym.
Oczywiście, kiedy będzie?
Bodajże 9, 10 dzień sportu, tak?
To jest prawidłowa odpowiedź. Co można gotować na grillu oprócz kiełbasy?
Karkówka jest bardzo smaczna z grilla, że coś mięso drobiowe można także, no boczek, jak to woli.
No, ja widzę, że kiełbasa i inne rzeczy są dobre na masę, nie? Pokaż bica. Bez kiełbasy nie ma masy.
<laughs> Zgadzam się, bez kiełbasy nie ma masy, trzeba jeść kiełbasę.
Zgadzasz się?
Trzeba często grillować i jeść kiełbasę.
Jak myślisz, czy starczy wszystkim kiełbasy na wielkim grillowaniu?
Czy może będą takie kolejki, czy nie będą już?
Będą kolejki, podejrzewam, że będzie bardzo dobra pogoda i będzie wielu chętnych, będą tysiące studentów bawić się. Z kiełbasą może być problem. Trzeba pojechać do Biedronki, tam jest okazja na kiełbasę i kupić.
Jeżeli pójdziecie na wielkie grillowanie, to na wszelki wypadek kupcie sobie parę paczek kiełbasy, tak?
Tak, parę paczek. Noc długa, chce się jeść, będziemy tańczyć, pić, napoje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wielkie grillowanie zaczynamy. Jedyna taka noc na Morasku, jedyny taki dzień na Morasku. Każdy tutaj spokojnie grilluje, dobrze się bawię w tym studenckim tłumie.